Cześć, tu Malwina, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Sezon wyprzedażowy trwa w pełni, więc postanowiłam zabrać Was dzisiaj do galerii handlowej. Zobaczymy, czy są jakieś ciekawe rzeczy. Chodźcie ze mną. Tutaj widzę, mamy fajne propozycje w zwierzęce printy. Ja jestem fanką zwierzęcych printów, jak wiecie, z poprzedniego filmu, więc tutaj fajna opcja. I czuć też, że to jest spoko materiał, jeśli chodzi o ciepłe dni. Fajna, duża szoperka. Zmieści się do niej całe twoje życie. <laughs> Ale ogólnie myślę, że fajna, będzie pasować do wielu letnich stylizacji. Ładne skórzane balerinki. Jeśli ktoś lubi chodzić w takich płaskich butach, to myślę, że to jest fajna opcja. Widzę bardzo modne w tym sezonie kamizelki. Fajna z takim wiązaniem. I to jest yy, chyba lniana. Tak, mamy sto procent len, ale niestety podszewka poliester, więc trochę gorzej. Taka panterka. O, ale ta jest bardzo ładna. Ja lubię takie bordowe. Chociaż ten kolor był modny bardziej w sezonie jesienno-zimowym. Teraz wszyscy wiemy, że masełkowy żółty króluje, ale tutaj nic takiego nie widzę. Ale to bardzo fajne. Tutaj mamy koszulę w paski. Myślę, że są takie ponadczasowe. Nie wychodzą z mody tego typu koszule i y, można też spokojnie je ubrać do pracy. Y, A tutaj mamy sto procent len, więc idealnie na lato. Też fajna taka ażurowa propozycja, krótsza. Myślę, że do jakichś spodni z wysokim stanem będzie ładnie wyglądać.
Klapki. Widzę, że są ze skóry naturalnej, zamszowej. Fajne. Do takich luźnych stylizacji. No i jak lato, to sukienki oczywiście. Ta jest, myślę, że ładna. Chociaż materiał chyba nie jest najlepszy, ale myślę, że fajna propozycja. Tutaj to drapowanie myślę, że będzie też dobrze wyglądać i e, ukrywać. Jeśli ktoś ma coś takiego, czego nie chce koniecznie pokazać, to myślę, że spoko. To też ładna. Chociaż ja obawiałabym się tutaj prasowania <laughs> tej części na dole, ale myślę, że też ładnie będzie wyglądać latem. Tutaj podobny klimat jak tamta koszula, którą wcześniej pokazałam. Ciekawa. Tutaj widzę, że to chyba nie jest to wyprzedaż, ale ładna spódnica. Podoba mi się. Myślę, że nawet do takich kowbojek będzie fajnie wyglądać, jak ja mam dzisiaj. Chodźcie teraz zobaczymy, czy coś ciekawego da się upolować w H M-ie. Strasznie tutaj jest... Yy... Straszny harmider panuje. <laughs> Ciężko aż mi się patrzy na te ubrania, które nie są tak poukładane. To ładna sukienka, bawełniana, czuć już w dotyku. I fajny wzór. Długość też taka całkiem ciekawa. Tutaj myślę, że jak ktoś ma wesele w tym sezonie, to na pewno uda mu się kupić coś fajnego. Ciekawa, ładny kolor.
Widziałam, że w tym letnim sezonie jest dużo y, ubrań z motywem owocowym. Cytrynki tutaj na przykład. Fajna taka letnia propozycja. Mamy jakieś bluzeczki, takie krótkie topiki. O, tutaj coś w modnym kolorze w końcu. Taki krótki sweterek, fajna opcja. Też ładna bluzeczka na lato. No. Zobaczymy, co jest w składzie. No i niestety tutaj mamy osiemdziesiąt dwa procent poliester, osiemnaście procent bawełna, ale nie czuć tego tak w dotyku. Bardziej bym powiedziała, że jest bawełniana. Ktoś lubi paseczki. W ostatnim filmie pokazywałam Wam kilka rzeczy z Sinsaya i teraz zobaczymy, czy coś już jest fajnego na wyprzedaży. W ogóle mam wrażenie, że Sinsay bardzo poprawił jakość swoich ubrań w ostatnim czasie i mają też fajniejsze materiały. Fajna spódnica, taka dłuższa, z rozcięciem, więc nie utrudnia chodzenia. Na lato taki kolor też fajny. Mnie to zawsze przyciągną jakieś panterki, zeberki. Jestem fanką wszystkich kubeczków. Bardzo lubię tą y, sekcję y, Sinsay Dom. Można znaleźć fajne rzeczy, na przykład taki wazonik. Zastanawiam się, czy go nie wziąć.
Może podkładkę. Mam taką u siebie i jestem bardzo zadowolona. Mój kot uwielbia na niej spać, <laughs> także polecam. Dajcie znać, czy udało Wam się coś znaleźć na tych wyprzedażach. Y, Jeśli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Y, No i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Pa!